Cześć Wam, witam Was w kolejnym filmie, witam Was w kolejnym vlogu odnośnie e, przeprowadzki do nowego warsztatu. Dzisiaj właśnie będzie przeprowadzka, jeden odcinek już jest, tam było przygotowanie nowego lokalu, to malowanie, zmiana instalacji, takie drobne prace. Chociaż pracy było niemało, ale to już mam za sobą dzisiaj. W sumie to jeszcze więcej pracy, bo trzeba to wszystko ze starego garażu, ze starego warsztatu przewieźć tutaj na nowy. Będzie co robić. Za chwilę jadę wypożyczyć przyczepkę, pomocnik przyjedzie, będziemy to razem przewozić. Myślę, że jak się bardzo postaramy, to dzisiaj w jeden dzień to wszystko ogarniemy, chociaż myślę, że kursów będzie około cztery pięć na pewno. Jest co robić, także ja nie przedłużam, jadę po tą przyczepę, przy okazji zobaczycie troszeczkę mojego miasta, w którym mieszkam. Zapraszam na film, film będzie naprawdę krótki, obiecuję. Troszeczkę ze starego warsztatu ujęć, troszeczkę z nowego, coś tam pogadamy i tyle. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się wykonać ten plan. Zapraszam. Dobra, teraz jesteśmy w tym garażu, także tu już troszeczkę opustoszało. Jest jeden wielki <clears throat> no właśnie. Spakowaliśmy te wszystkie tutaj graty. Tutaj ten regał już jest na nowym warsztacie. No jeszcze masa tutaj roboty jest, ale tutaj jakoś chcę tą zabudowę przetransportować, ale muszę sobie przypomnieć, jak ona jest skręcana, że tak powiem. No dobra, tak to wygląda. Jeszcze tutaj ta strona cała została. Tutaj ten regał. Także kurde, no końca nie widać. Jeszcze tutaj ściski, tutaj ściski. Tyle się zmieściło w takim malutkim garażu, no. Dobra, bierzemy się do roboty. Dobra, część, bardzo mała część gratów przywieziona. Pierwszy regał został przywieziony, to jest ten regał z początku garażu. Udało się tu wjechać przyczepką. Także kierowca zawodowy w końcu, nie? Jedziemy po resztę gratów. Tutaj już płyty Płyty O S B już czekają tutaj, na tej ściance będą jedynie płyty. To będzie główna ścianka, taka główna scena, którą będziecie pewnie oglądać najczęściej. No i tutaj będą, są już kupione płyty osiemnastki. Na razie tylko cztery. Cześć! Na razie tylko cztery, bo ich cena mnie powaliła po prostu. Dobra, jedziemy do garażu, zabieramy resztę. Koniec przeprowadzki, co chodzi o przyczepę. Resztę sobie już będę woził autkiem. Najgorsze już za mną. Także widzicie, no oczywiście logo będę zabierał. Cześć Julka. Logo będę zabierał, tylko... Jezus, jak ja je odkleję. Dobra, tak to wygląda. Eee, reszta później. Teraz tam trzeba to ogarnąć, bo tam jest dramat. Dobra, koniec na dzisiaj. Koniec na dzisiaj. Wszystkie gabaryty przywie-, przewiezione. No i co? I garaż pełny. I brakło pięćdziesiąt metrów. Nie no wiadomo, to trzeba poustawiać. Tutaj już, tak jak wam pokazywałem, O S B pójdzie na ścianę. Będzie można było to z powrotem montować. Tam troszeczkę uległo to uszkodzeniu, ale to się wszystko zrobi. Tutaj stół. Te regały może jeszcze chwilę posłużą, ale będą robione nowe. Tam jest O S B na wymiar. Tutaj muszę to poprzebierać. Te regały pewnie wykorzystam. I nie wiem, jak to ustawię jeszcze. Miałem pomysł, mówiłem o nim wcześniej, że tu będzie główna ściana, ale nie z tym, nie z tym stołem warsztatowym, tak jak było do tej pory, plus narzędzia u góry, tylko miało być ta zabudowa, plus tamta biała zabudowa, co była wcześniej nad tym. I to miała być główna scena, gdy będę coś tam działał. Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy nie ładniej było z tym stołem i tam u góry, co było tam te YouTube, Facebook i tak dalej. Ale może pora na coś nowego. Zobaczymy, nieważne, najważniejsze, że wszystko jest już przewiezione. Oczywiście zostało tam jeszcze masa drobiazgów, chociaż te, te, te wszystkie pierdółki z półek, spraje, farby, cuda w tych worach gdzieś tam są. Tu wykładania to będzie, nie wiem, chyba z miesiąc. Ja nie wiem, jak to się wszystko zmieściło w tym moim małym garażu, ale fajne jest to, że echo jest coraz mniejsze. Zobaczcie, już troszeczkę gratów przybyło, już takiego echa nie ma, jak w kościele. Dobra, będę kończył. Następne etapy to będzie tutaj po kolei każdy kąt robić. Zacznę od tego płytowania, tutaj te płyty i to może będą jedyne płyty na ścianach, ale taki akcent O S B na ścianach musi być, zawsze był, to tu też będzie.
Po drugie, to jest świetna inwestycja teraz. <laughs> Dobra, żartuję. Taki szybciutki filmik to był teraz, tym razem, także dzięki. Dajcie kciuka w górę, dajcie jakiś komentarz. Pomóżcie mi rozwijać ten kanał, żeby była frajda z tego, żeby się chciało kolejne filmy robić. No i cierpliwości dajcie, życzę Wam cierpliwości, żebym w końcu przyszedł dzień, że zacznę tutaj robić, zrobię swój pierwszy projekt, ale no najpierw trzeba to ogarnąć. Dobra, trzymajcie się. Jak oglądaliście od początku do końca, to wiadomo, komentarz od dechy do dechy, mi będzie bardzo miło. I tak jak zawsze mówię, to jest dla mnie dowód, że warto robić te filmy. Tyle. Trzymajcie się do następnego filmu, do następnego spotkania się z Wami tutaj w tym garażu. Cześć Wam.